Ale maczetę sobie ulepszyłem dwa razy. O, granat. Bombę masz dezodorantu na dole.
O cholera, jak mało kasy mam. Aha, albo to, albo to.
Wziąłem wzmacniacz sygnału jakby co. Mamy uaktualnioną misję. Nie potrzebujesz leczenia?
Nie. Zbieramy.
Czekaj, musimy odebrać jeszcze misję.
Czekaj, wyżej też mamy jakąś.
It's a jumbo jet, not a needle in a haystack.
Czekaj, ale to jest ten James. Najpierw on.
If you could bring me back some food, I'd really appreciate it.
O, chodź do mnie, chodź do mnie.
Anything.
A jedzenie musimy przynieść mu.
Find me some food and I'll give you whatever I have.
Konserwy pewnie. O, to też jest tego.
Sure.
Wydarzenie tylko.
Go. Hurry, see what you can find. Thank you. <laughs> Thanks. That's perfect. You're a lifesaver. Thank you. <laughs> Thanks. That's perfect. I need food. I need food.
No, ja już miałem tylko jedną.
I need food.
A już koniec. To też jest, to jest wydarzenie tylko. Dobra, idziemy na górę do Markusa? Nie do Markusa, tego.
Do Jamesa.
Those passengers.
James. O, musimy samolot zobaczyć jeszcze.
I saw what you did for us, and I won't forget it.
Dawaj, kolejną.
The lighthouse is back online, but we need to cover all our bases. A few of us started arranging a huge help sign out in the clearing nearby, when we were chased off by those fucking things. Now, everyone's too scared to go back out there. But if you could finish the sign for us, I'll make it worth your while. What do you say?
Dziwna misja, niecodzienna. No dobra, ale Absolutely.
Absolutely.
All right, good. But do me a favor. Be careful out there.
No co ty nie powiesz? Sobie wyświadczymy tę przysługę.
Okay. I'll be...
Wracamy do tego? Do Sinamoi?
You find anything?
A czekaj, czekaj.
Keep looking, please.
Bo szybki transport mamy.
Czekaj, czekaj, chciałem zobaczyć do...
Ja się chętnie napiję wody.
Chciałem zobaczyć poboczne. Jak daleko są. Jedną mamy 40 metrów. Od siebie.
Okej, czekaj na mnie.
To ciągle mają coś nowego.
Tak? Serio?
Mhm.
O! Zabójczy... A, to nie dla mnie.
Kurde, muszę trochę im sprzedać.
Nie, ten... Ale fajnie co zrobili, tak strasznie to wygląda ten. Może coś sprzedaję? Jeden rewolwer sprzedam.
Chyba kij za gwozdkę sprzedam. Kurde, szkoda.
Nie to, nie to, to, to. Dwie baterie sprzedam.
Mam konserwę jeszcze.
Oh, don't be sneaking up on people.
Dziwne.
I could have blown your bloody head off.
O cholera!
It's gotta be around here somewhere.
O ja pierdolę!
O, co zrobiłeś? Czemu nie uciekałeś?
No kliknąłem wróć. No nie.
Chodź.
To
Where the hell
O, tu jest napis help.
czekaj, muszę sobie przypiąć kolejną broń. Ja pierdolę. Granata straciłem. Tędy chodź.
It's gotta be around here somewhere.
Come on.
No to ja wiem.
Zostaw go. Tamto, bierz tego z lewej.
O, wielki tam jest.
A masz!
Wielki jest?
Tak. Nawet ci nie spojrzę, czego trafiło.
A zmęczyłem się, oj.
Uważaj z tyłu.
Widzę.
Okej, to wszyscy na razie. O, zmęczony. Uważaj.
Chcę mu nogę zniszczyć, ale...
W łeb. I jeszcze raz. Ała! Przestraszył mnie jakiś krzyk.
Czemu nie mogę mu nogi zniszczyć? Urwać. Taką ma obrażę, takie obrażenia ma na niej.
O kurwa!
Jest!
Ale nie żyje. Uważaj, uważaj!
Wow, ten maczeta się naprawdę przydała. Telefon.
Coś mi się wydaje, że tędy leciał samolot. Kolejni!
Jest! Dostałem wyzwanie dekapitacja. Szybko, podnosimy na rzeczy. Dobra, broń mnie. Jak to ułożyć? H. E.
A nie mamy pokazane tego? Iść za tym?
Tak, tutaj. Gazem, gazem, gazem.
Uwaga, uwaga. Ja ustawiam, ty zabijaj.
Fuh.
A wiesz czego nie szybciej? Kładź.
Już koniec.
Tak jest. Wracamy.
Fuh.
Ciekawe, czy przeskoczymy. O, dobre.
Whoa. Don't be sneaking up on people. Could have blown your bloody head off.
Idę naprawić, wiesz? Jeszcze najpierw.
Mi to się by się przydało jakieś pićku.
Oj, mnie też.
No ej.
Przynajmniej trochę kasy mamy. Tu masz A, dobra, to ja się najpierw napiję. O, mało to daje niestety.
Did you find the plane?
Jeszcze nie. A, no, pyta się nas babka, czy tego znaleźliśmy samolot. Lepsze sobie?
I muszę sprzedać jeszcze ten. Młot. Znaczy łom.
Ja na razie nic nie wyrzucam, nic nie biorę.
Nie, bo ja mam już ze stare. Na trzecim poziomie ten łom jest.
You find anything?
Co żaden tasak na trzecim? A to sierp jest... Nie, tak to tasak jest na trzecim.
Okej.
Może masz rację. Ale na razie nie sprzedaję.
It's done? <laughs> Excellent. Look, you're more than welcome to stay here and wait for help with us if you want. And here's your reward. You earned it.
Dzięki.
Pochodnia. Mam pochodnię? Czy to jest tylko...
Kolekcjonerski.
To są kolekcjonerskie? A, bo to jest ten, że możemy zrobić sobie... Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
No tak, no tak. Szmatka, klej, gaz do zapalniczki. Dwa razy wszystko.
No fajnie, niedawno sprzedałem właśnie gaz do zapalniczki.
Ja chyba nie mam nawet. Tu masz ten, jakbyś chciał.
Co?
Napić się.
O, dzięki. No dobra, co teraz?
Samolot musi, chyba, nie? Flary musimy wziąć.
A nie lepiej na antenie?
Przynieś flary.
Chociaż nie. Rozpal we mnie ogień bliżej.
Co ty? Odebraliśmy życie z tego, misję z samolotem i dlaczego nie ma tego? Nie mamy tej misji.
You find anything?
Chodź.
Jedziemy. Jaką?
Whoa. Don't be sneaking up on
Flary.
Tak.
people.
Rozpal we mnie ogień, czy coś takiego.
Ta. Czemu tego? Nie rozumiem, czemu nam się nie pokazuje misji z samolotem? Bardzo...
Na pewno help jest.
No tak nie do końca.
Jakoś słabo im to wyszło.
Jak się śpieszysz, bo cię gonią zombiaki. Ja się zastanawiam, co z tym samolotem? Byłem tak zainteresowany tą misją. Da się tam...
Cholera.
Da się zaskoczyć?
Tak. Uwaga! O, o, o! O, chodź tędy.
Nie, nie da się.
A burza się zbliża.
O, chmury burzowe. O, udało się. A nie, niewidzialna ściana. Zajebiście.
Dobra, chodźmy ścieżką słuszną.
O, o. Dlaczego nie kopnąłeś?
A bumerang. Uła.
Ty, co to ma być? Idziemy nie w tą stronę.
Musimy dookoła przejść, wiesz, o co chodzi? Uważaj!
Ty czarnuch.
Zgubiłem broń, rzuciłem gdzieś nie wiem gdzie. Trudno. I to dobrą broń. Kurwa. Gdzie ja rzuciłem tę broń? A, jest tu, okej. Uhu. Będę walczył teraz tym gorszym.
Który to jest poziom?
Który? Czego?
Ten tasak.
Szósty.
Patrz.
Banoi Holiday Resort.
A jak ten tu wjechał?
A, o!
Hotel widać. Gdzie wszystko się zaczęło.
Czyli ośrodek wypoczynkowy Banoi, jakby przetłumaczę wam.
Uwaga! Biegną!
Tam coś jest. Pierdal. Teraz więcej poziomu nam dają. Thank you. Trochę doładowuje mi wszystko.
To poczekam chwilę.
Nie, już spoko. O, jaskinia. Ale i skarpa troszkę taka. Żeby tam się nie zawaliło za nami. Ty, to jest łódka.
I są zombie! Idzie ich trochę.
O nie. Biorę maczetę, bierz lepszą broń. Dobra, poradzimy się z tymi dwoma. Oddaj mi maczetę moją.
Wow.
O nie, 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 to nie, to nie, to nie. Wow.
Nowy poziom.
O, to możemy po prostu podnosić.
Hell yeah.
Coś już na? Jakiś poziom. Hell yeah. Muszę zaplanować też, co następnym biorę. Chyba jeszcze raz wezmę zużycie broni. Żeby się nie tak nie zmniejszało.
Cholera, nie mam pojęcia.
Właśnie fajnie to rzeczy zrobili, nie? I fajnie zrobili, że nie dają od razu kilka punktów tylko po jednym. O, wiosło.
Okej.
O, o. Chyba mnie widzieli. Ostrożnie, tu będzie chyba jakiś bosek, mówię ci. Ła. Kurde. Ale oberwałem.
Flara.
On to jest większy.
Masz tutaj tego do picia.
Bardzo dobrze. No chodź, przystojniaczy.
To ten wielki.
Ła! Dostałem, aj! Chcę mu rękę urwać.
Teraz zginie, patrz.
Ahaha!
Okay.
Poziom. 10. poziom daje ten.
Dobra, chodź, weźmiemy tę flarę i spadamy.
Poziom mam. <laughs> Jedna czy druga, czy dwie? Ile ich powinno być?
Co mówisz?
Ile ich powinno być?
Dwie, już koniec. A nie, jeszcze jedna.
Wiem gdzie nawet, ale dobra, czekaj.
Dobra, bierz ten poziom i raz, dwa. Albo ja wezmę flarę, a ty sobie postawiaj.
Dobra, okej. Już wziąłem. O nie, gdzie ty jesteś?
Chcesz napój?
Bardzo chętnie. Nie, nie muszę.
Co tu jest?
Nie muszę. Okej, chodź. Bo poziom daje ten. Maksymalne życie.
Dobra, spadamy.
Niby 31 metrów tylko do wieży.
Ty czekaj, tędy?
A coś mi się pomyliło.
Jeszcze jedna flara.
Męczę się.
Tutaj.
Okej, możemy wracać.
A widzisz.
Dobrze zauważyłeś. Bośmy wrócili, co? Oj, dobrze, że kupiłem sobie lepszą broń. A trawa się pojawia na moich oczach.
Tak ci nudno, że patrzysz, jak trawa rośnie?
I to w jakim szybkim tempie rośnie.
Powiem ci, że jest strasznie dobra ta maczuga. I zaraz biegnie nas koleś.
Maczuga.
Uwaga!
Widzę. Ła!
Oła! Jak zaszarżował na mnie, nawet nie dał mi zaatakować. Jakąś kontrę zrobił. O, mam pełną furię. Jakby co.
A tu jest jakiś ośrodek.
Idziemy?
A mamy coś tutaj do zrobienia? Czekaj. Nie, sprawy rodzinne dalej. Na antenie też się musimy wrócić. Nie. Tędy.
Mnie to jednak... Co z tym samolotem?
Dobra!
Braliśmy tę misję i nie zaktualizowała się. Oj, dużo będzie biegania.
No to jest prawdziwe, nie?
Na szczęście są też środki podróży. Co jest?
Zmęczył się.
Nie, bo tak podniosłeś tę pałkę.
Whoa. Don't be sneaking up on people. I could have blown your bloody head off.
You find anything?
Did you find the plane?
To właśnie ona. Właśnie udało ci się znaleźć samolot? Nie udało nam się znaleźć samolotu.
A może to była tylko informacja?
Gdzieś na plaży się rozbił, tak? A ten sprzedam. Czekaj moment, sprzedam jeszcze broń.
Nie, mam mało tego.
You find anything?
A będę chodzić meczem. O, mam więcej miejsca.
Whoa.
Bo wziąłeś ten?
Nie, po prostu.
Druzgocący nóż trucizny. O mój Boże, ale nie stać mnie na niego nawet za 2 lata nie będzie stać mnie na niego. Sprzedać. Okej, koniec.
I could have blown your bloody head off.
Dobra, chodź oddać.
Wiem.
Sinamoj's boys aren't doing a damn thing to prepare. Not like we are. Here, take this.
To już było.
Just a token.
A nie, nie było. Okej. Nie, to ja tego nie biorę.
Bierz i sprzedaj.
A no też prawda. Koniec.
Oni mieli szybsze misje. Misje.
Przepraszam pana, nie mogę przejść.
Dał nam zepsuty młotek stolarski, to jest kretyn.
<laughs>
Idiota.
Whoa. Don't.
O!
Tak, nie stać mnie na niego.
Druzgoczący nóż do trzciny. Do trzciny.
Mocny młotek stolarski dostałem. A ty jaki?
Ja zepsuty. Sprzedaj go.
Nie chcesz 125 plus 19?
Nie.
Dobra.
On people. I could have blown.
Tak, na pewno.
Teraz musimy wrócić niby do ten. Nie wiem, to ciekawostek czy coś.
Ale przecież możemy wrócić mapą.
Once this blows over, I'll be sitting pretty.
No właśnie. To jest dobry plan.
You find anything?
To jest za tobą.
Wiem, wiem.
O, obaj wróciliśmy, nawet nic nie klikałem.
O, muzyka się zmieniła nawet.
Sinamoi, twoi chłopcy są w domu.
A, bo na górę idziemy.
A nie, bo ten potrzebujemy. Tego bo musimy powiedzieć. Dać przedmiot.
Zamknął się.
Nice. Maybe we can finally get this fucker to work. Thanks.
Kasa, kasa. A możemy mu dać ten jakieś...
Koniec już? A teraz porozmawiamy z Sinamoi.
So you want to burn those bastards or what? You know, there's a better way to kill those things.
Teraz do Sinamoi. Come on. Let's go.
Don't know what we would have done without you, mate. You got a moment to talk?
Ile kasy?
A więc...
I got the radio going, but I'm not hearing anything.
Pogadajmy.
Either this guy is farther away than I thought, or the monsoon's messing with the transmission. This may take a while, but don't worry. I have something for you to do in the meantime.
Nie martwię się.
We're running very low on food and water. Think you can find some?
O mój Boże. Zanieś 3 puszki z jedzeniem Sinamojowi. Poszukaj puszkowej żywności w barach koło hotelowego basenu. Poziom łatwy.
Yes. Okay then. Don't bother with the hotel. With the power out, it's way too dangerous in there. Check the bars by the swimming pools. Bring everything you can find. Anything at all. Okay? In the meantime, I'll keep trying to reach this guy.
To jak? Żegnamy się chwilowo?
Dałem mu konserwę. A!
O, to dałem mu.
No okej, na razie możemy się pożegnać.
To na razie kończymy. Dobra, do zobaczenia w następnych odcinkach.